Dzień dobry i to witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Tak jak widzicie, jest to kolejny odcinek z Need for Speeda. Ogólnie przepraszam was za mój głos, ale jestem trochę chory. I tak słuchajcie, e, przed chwilą trochę nabiłem sobie, wiecie, level, ponieważ mieliśmy za mały <clears throat> do pewnej misji. <clears throat> Sorry, ale co jakiś czas tak będę musiał robić, ponieważ jestem strasznie chory. I tak, potrzebowaliśmy dziewiętnasty level reputacji do nowej misji podany, ponieważ e, nagrywałem dla was wcześniej odcinek, e, w którym pojechaliśmy spotkać się z policjantką e, i uzgodnić sprawy takie, że ona chce nam jakoś pomóc, coś takiego. I teraz, słuchajcie, jedziemy się z nią spotkać. <clears throat> To jest, słuchajcie, misja Any. Ogólnie nie wiem, czy słuchajcie, pamiętacie, ale zmodyfikowałem. Znaczy, w poprzednim odcinku e, nasz Mercedes miał słabsze osiągi. Tak jak widzicie, teraz mu powkładałem wszystko mniej więcej jest super, wsadziłem mu nowe jakieś tam rzeczy i <clears throat> dodatki wsadziłem mu, słuchajcie, takie coś jak zakłuczacz y, w, zakłuczacz w wyłącznika, czyli że aktywacja tego przedmiotu y, utrudnia poja-, y, pojazdom y, na atak wyłącznikiem jakoś tak, y, a drugi to jest zakłucz, y, zakłuczacz y, radarów, który, no słuchajcie, powoduje, że policja na nas ma, y, ma problem jakby w odnalezieniu naszego auta, coś takiego. Dobra, słuchajcie, bez przedłużania lecimy sobie do Any. W ogóle, słuchajcie, miałem przed tą dwieście coś tysięcy, ale wszystko wydałem, słuchajcie, właśnie na to, żeby ulepszyć Mercedesa, żeby był, słuchajcie, po prostu był lepszy. Dobra, słuchajcie, więc ciśniemy sobie do Any. Przy okazji, słuchajcie, sprawdzę, czy Mercedes, słuchajcie, nie chodzi lepiej. No, powiem wam, że Mercedes teraz on ma kopa z, tą, z tym nitrem. I ogólnie jakoś tak, słuchajcie, nie wiem, wydaje mi się, że szybciej wchodzi na obroty. I to mnie bardzo cieszy. Bo przed chwilą, słuchajcie, jeździłem nocne wyścigi, żeby nabić sobie właśnie level. No to masakra, słuchajcie, to ledwo co to przyspieszało z nitrem. A teraz patrzcie, co się dzieje, gdy nacisnę nitro. Bang. Wow, słuchajcie, fajnie to teraz przyspiesza. Dobra, lecimy, słuchajcie, szybciutko do Any. Wow, bo powiem, że naprawdę fajnie ten Mercedes chodzi. No, słuchajcie, zaraz będziemy u Any.
Wreszcie udało mi się zamontować maskownicę do Camaro. Zaczyna wyglądać jak za czasów świetności.
Potrzebujesz jeszcze pomocy?
Dzięki, chyba sobie poradzę. To już tylko kwestia estetyki.
To auto wiele dla ciebie znaczy, co?
Pamiętam, jak tata zabrał mnie pierwszy raz na tor. Miałem chyba z pięć lat. Stałem mu na kolanach i patrzyłem przez kierownicę. Zachowywał się jak sprawozdawca i mnie dopingował. Żadna wygrana nie dała mi tyle radości. Muszę kończyć, klienci czekają. Uważaj na siebie, dobra?
Ty też.
Bo słuchajcie, może dojdzie do tego, że kiedyś to Camaro dostaniemy. Ciekawe, bo lecimy sobie do Any. Teraz trochę zwolnijmy, bo policja jedzie, dobra. Co ich tak wzięło? Ciśniemy do Any. Dobra, i startujemy z misją. Zgodnie z prawem.
Dobrze, że nie odebrałam. To była Jordan. Jest wkurzona.
Co zrobiliśmy?
Załatwiliśmy Shawa. Wszyscy o tym mówią. Zwróciliśmy uwagę.
Zostańmy w jej centrum.
<laughs> Tak jest.
Hej, tam, z prawej strony.
O proszę.
Na co czekamy? Jedźmy za nim.
Ciekawa misja.
Więc jedziemy za radiowozem?
Co może pójść nie tak?
Wszystko, wszystko może pójść nie tak.
Wiemy, dokąd mamy jechać za tym gliną?
Nie, ale chyba się dowiemy. Obyśmy tego nie pożałowali. Hej, wjeżdża na plac kontenerowy. Trzymaj się drogi! Chyba się zgodzisz, że nie wygląda to na miejsce, gdzie gliny często wystawiają mandaty, co? Ej, zatrzymaj się tu.
Co oni robią?
Nasz kolega chyba dostał jakieś klucze. Jak podjedziemy, to nas zobaczą. Spróbuj się wycofać tą samą drogą. Weź się w garść! Spokojnie!
Dobra, ciśniemy za nim.
Oj, słuchajcie, podejrzenie już tam skoczyło.
Masz już coś na Torres?
Niewiele. Należy do jednostki Mercera. Robią to od dłuższego czasu. Ostatnio wymknęło się to spod kontroli.
Może jednak mówi prawdę.
Zobaczymy. Ciekawe, czemu ludzie na to idą.
Forsa, prestiż.
Brzmi znajomo. Na wszystko jest miejsce i czas, wiesz? Zatrzymuję się. Zaparkuj tutaj.
Co jest grane, słuchajcie? Strasznie wam powiem, że ciekawa misja. Czemu nieudana?
Jak
Bo słuchajcie, zaczynam jeszcze raz misję, ale ciekawi mnie, czemu ona jest nieudana, skoro wiecie... Może to, słuchajcie, za blisko stanęliśmy.
podjedziemy, to nas zobaczą. Spróbuj się wycofać tą samą drogą.
Dobra. Poczekamy, słuchajcie, chwilę tutaj. On sobie przejedzie. Dobra, i ciśniemy.
Masz już coś na Torres?
Niewiele. Należy do jednostki Mercera. Robią to od dłuższego czasu. Ostatnio wymknęło się to spod kontroli.
Może jednak mówi prawdę.
Zobaczymy. Ciekawe, czemu ludzie na to idą.
Forsa, prestiż.
Brzmi znajomo.
Słuchajcie, teraz staniemy sobie tutaj. Aha, dobra, słuchajcie. Tam pisze, gdzie mam zaparkować. No słuchajcie, teraz wam zrobię cięcie. I jak dojadę w to miejsce, to wam... No zobaczycie, jak to wszystko, wiecie, dalej wygląda. No słuchajcie, zaparkowałem tutaj, gdzie nam kazano.
Dobra, teren czysty, chodźmy.
Słuchajcie, ja mam jechać dalej za nim.
Ty i Lukas nie gadacie ze sobą?
Nie. Wiadomo, wcześniej się kłóciliśmy. Ale nie tak. Chyba się odsunę na jakiś czas. O czymś mi nie mówi. O czymś, co dotyczy jego i taty.
Zdawało mi się, że byli ze sobą blisko.
Zatrzymuję się przed garażem. Zaparkujmy i poczekajmy.
Dobra, słuchajcie.
To chyba nasz cel. Będzie trzeba nieco przyspieszyć, żeby za nim nadążyć.
Co jest? Ludzie, wy to widzicie?
Spokojnie!
Oje...
Chyba znam właściciela tego F czterdzieści.
Aha.
Tak?
Fajnie.
Co się stało?
Podjedź bliżej.
Ach, Boże. Słuchajcie, nie lubię za to padów właśnie na... Co mają, wiecie, tak jakby... Nie są na kabel, tylko są taki jakby mały, małe U S B i łapie zasięg i inaczej ustawiłem, słuchajcie, pady i od razu, wiecie, przestało łapać zasięg. I skręciłem. Ale dobrze, nie straciliśmy go jeszcze z pola widzenia.
Postaraj się nic nie zniszczyć. Skręca w lewo. Trochę zwolnij i śledź go dalej.
Uff, blisko było.
Zatrzymaj się. No, wszystko wygląda bardzo legalnie.
Przekonajmy się.
Już słuchajcie, myślałem, że będzie nieudana misja, Jezu. Ach. Ale ładnie mruczy.
Auta muszą być warte fortunę.
Z niektórymi z nich się ścigałem.
Co się tu dzieje?
Co one tutaj robią?
Jasna cholera. Jest grubo.
Grubo, delikatnie mówiąc.
Czy to...
Ciszej.
Niech to szlag!
To z autem możesz się pożegnać.
No to dupki.
Trzeba było widzieć jego minę, jak załadowałem go na lawetę. Myślałem, że się rozpłacze.
Ech, Frank by to uwielbiał.
Dobra, jestem z Torres. Pieprzyć Mercera. Tak nie będzie.
Chyba najpierw przydałby się plan.
Jakiś wymyślimy.
Powiem wam, że w sumie jedna, moim zdaniem, z bardziej ciekawszych y, misji, które się teraz działy. Ym, czy coś, słuchajcie, jeszcze mamy z takich misji normalnych, a w nocy coś, słuchajcie, może? Ona, słuchajcie, jest misją poboczną, tak jak myślałem. A on, czy nie jest takim... On też, słuchajcie, jest misją poboczną. Jedyna opcja, słuchajcie, teraz, teraz wjechać do garażu i zaraz z niego wyjechać. I możliwe, że przez to lub dzięki temu... O, słuchajcie, mamy nowe auta. Jest to Chevrolet, Nissan Skyline dwa tysiące, Mazda M X pięć, Mazda M X pięć piętnaście, nie wiem czym to się różni, Ford Mustang, e, Acura R S X, Honda Civic typu R, Honda S dwieście dwa tysiące, Volkswagen Golf G T I, Subaru Impreza. O, słuchajcie, Subaru Imprezę kupimy, albo Forda Raptora. Mm, Chevrolet, B M W M pięć, bardzo ładna B M K przy okazji, G-klasa, Jaguar, Nissan G T R Premium, i osiem Roadster, Aston Martin. I tyle, słuchajcie, ja...
Między nami mówiąc, śpię w wozie w razie gdyby znowu chciała go zabrać.
E,
Chyba tego nie zrobi, co?
Śmieszna wam powiem, taka cutscenka. E, dobra, słuchajcie, jest, słuchajcie, dwudziesty trzeci poziom reputacji i myślę, słuchajcie, że teraz polecimy sobie tylko po nowe auto. Już się, słuchajcie, już teleportujemy. Polecimy, słuchajcie, sobie te dzisiaj po nowe autko typu Raptor albo Subaru Imprezę, żeby do tej Rosy, nie, nie pamiętam, słuchajcie, jak ona ma dokładnie, ale chyba Rosa. Pojedziemy, słuchajcie, sobie do niej, żeby mieć, słuchajcie, na, wiecie, na wyścig do niej. A ja, słuchajcie, poza odcinkiem będę wbijał tą, tą reputację, no bo na odcinku, no, mi się wydaje, słuchajcie, to będzie taka monotonia strasznie, że tak siedzicie, tylko się patrzycie, jak ja, słuchajcie, będę wbijał to. trzydzieści pięć, sto dwadzieścia trzy. Słuchajcie, ja chyba kupię tą Subarkę i zaraz, słuchajcie, się za nią biorę. Myślę do garażu. To tak, słuchajcie, lecimy do garażu. Ja już się będę brał za Subarkę. I później, słuchajcie, w kolejnych odcinkach po prostu e, będziemy, no, kontynu-, ja będę, słuchajcie, no, będziemy kontynuować w, no, karierę, fabułkę, a ja teraz poza odcinkami wolnej chwili będę starał się wbijać tą reputację, ponieważ to nie jest za bardzo jakoś trudne.
Witaj, piękności. Mówię do samochodu.
Słuchajcie, ja sobie ją wezmę i zaraz się za nią biorę, jak skończę odcinek i co? Eee, widzimy się w kolejnych odcinkach, wbijajcie na grupkę na fanpage'u, wbijajcie na mojego Twitcha, jeśli wam podam w opisie, jeśli jest podany, bo tam kiedyś zacznę znów odpalać live'y, bo teraz słuchajcie, odpalałem sobie na YouTubie, może odpalę za jakiś czas na Twitchu, więc obserwujcie. Zostawcie suba, łapkę w górę, komentarz. Co, widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!